A już teraz moim i Państwa gościem jest dziennikarz i publicysta T V P trzy Opole Zbigniew Górniak, który przygotował dla Państwa autorski przegląd prasy.
Dzień dobry.
Witam serdecznie, Zbigniewie.
Dzień dobry, dzień dobry tradycyjnie, jak każdy poniedziałek i myślałem, że w ten poniedziałek nie będę musiał zaczynać od cytowania Newsweeka, ale jednak zacznę, bo jakby na zamówienie samego <laughs> prezesa Kaczyńskiego, wrogi mu, dość mocno wrogi mu, tygodnik Newsweek opublikował felieton Krzysztofa Vargi, całkiem niezłego pisarza, w którym sprawdza się wszystko to, co prezes Kaczyński w sobotę na kongresie partii opowiadał o polskiej mikromanii, czyli o takiej manii małości, o takim kompleksie gorszości, który w Polakach hodują elity polskie, o takiej pedagogice wstydu, który starają się w nas wywołać. No i tak <laughs> mówię, Varga jakby w porozumieniu z prezesem pisze coś takiego. Normalna Polska i tak zawsze brzmieć będzie jak oksymoron. Oksymoron, czyli proszę Państwa taki paradoks, coś takiego jak żywy trup, sucha woda, wysoki karzeł. Bo my do normalności nie jesteśmy predestynowani. Nam Pan Bóg, dzieląc lud Boży na osobne narody, wyznaczył rolę Polaków. Najpewniej uczynił to w chwili spazmatycznego ataku poczucia humoru. Wyobrażam sobie Boga tarzającego się ze śmiechu po nieboskłonie, gdy swym boskim palcem wskazuje na ziemię nad Wisłą i mówi: tam urządzę sobie Boże Igrzyska. A więc proszę Państwa, y, jesteśmy takimi pajacami, z których nawet Stwórca się śmieje. Myślę, że pana Vargę na kolejny kongres PiSu powinno się zawieźć w takim dużym akwarium jako żywy okaz tego pielęgnowania kompleksu polskiej gorszości. W sukurs idzie mu kolejny pisarz, równie dobry, Andrzej Stasiuk, który pisze: kochany, przeklęty naród. Jesteśmy przeklętym narodem. Zbawienie narodu nie wyszło, opowiada Stasiuk swojej rozmówczyni, pani Pawlickiej. Zbawienie narodu nie wyszło, przeciwnie, klęska zupełna, ideologiczna, intelektualna, moralna, gospodarcza, ekologiczna, długo by wymieniać. To, co zafundowali Polsce, to nie rewolucja, tylko oszustwo i przekupstwo, a pieniądz się kończy. Mówi tak jak kiedyś pan minister Rostowski, pan pisarz Stasiuk. Już nie mają argumentów, nie mają mocy, aby dokonać rewolucji, jak swoje rządy wyobrażał sobie nasz mały Piłsudski. Wiadomo, o kim to. Czy Ci panowie Stasiuk i Varga e, także są takimi malutkimi, złymi Polakami. Otóż nie. Oni raczej są tą elitą, która wskazuje Polakom, jak są niedoskonali, jak bardzo potrafią, powinni się wstydzić. Oni są tymi napuszonymi lepszymi i o tym napuszeniu się elit w, bardzo zgrabnie, jak zawsze zresztą, w tygodniku Do Rzeczy pisze Rafał Ziemkiewicz tymi słowy. Przy okazji słynnego już głośnego filmu Agnieszki Holland, którego jeszcze prawie nikt nie widział, ale o który zdążyliśmy się już pokłócić i słusznie, że się o niego kłócimy, bo, bo gorsze jest to, co mówi się przy okazji filmu, niż sam film. Ym, pisze Ziemkiewicz tak. Film Agnieszki Holland wygrywa wybory, ale dla PiSu. A raczej nie tyle sam film je wygrywa, ile stworzenie jego premiery, jego premierą okazji dla wrogich PiSowi liderów opinii, takich jak zacytowałem przed chwilą, obach, obaj pisarze, by się po raz kolejny moralnie napuszyć i nabzdyczyć na Polaków, że są podli, bo w przeciwieństwie do oświeconych salonów nie chcą w brodatych bandytach z drugiego końca świata, atakujących Polskę i polskich funkcjonariuszy na rozkaz Łukaszenki i Putina, widzieć uciekających przed wojną bezbronnych kobiet i dzieci, które najwyższy moralny obowiązek każe wpuścić i przytulić. O samym filmie niech piszą inni, postuluje Rafał Ziemkiewicz. A dla mnie, czyli dla niego, fenomenem jest to, jak bardzo lewicowo-liberalne urojenie wyższościowe wyjadło tak zwanym elitom mózgi. Tak, że dla napuszenia się swą moralną wyższością gotowe są zaprzepaścić nawet wymarzone odsunięcie PiS od władzy i zapomnieć o rozliczeniach, które sobie przecież tak mocno obiecują. Nawet półanalfabeta zrozumie, że stawianie miesiąc przed wyborami w centrum uwagi właśnie tej sprawy, w której opozycja najbardziej mija się z nastrojami społecznymi, to nóż w plecy i tak robiącej bokami Platformy Obywatelskiej. A intelektualiści nie rozumieją. O czym przed chwilą przekonali się Państwo, gdy cytowałem dwóch dobrych polskich pisarzy, którzy w Newsweeku opowiadali po prostu kłamstwa i głupoty. Dziękuję za uwagę. Dziękuję bardzo.
Zbigniewie, a my serdecznie dziękujemy za dzisiejszy autorski przegląd prasy. Kolejny już w najbliższą środę. Myślę, że warto zaprosić naszych widzów oczywiście w wydaniu Kuriera Opolskiego o godzinie szesnastej trzydzieści.
Pojutrze. Dziękuję.